W dwa tysiące dwudziestym piątym roku nasz kraj zapłaci około siedemdziesiąt pięć przecinek pięć miliarda złotych za obsługę długu. To ogromna suma, która budzi wiele pytań. Skąd się bierze ten dług? W dużej mierze to efekt wcześniejszych decyzji finansowych, które miały na celu pobudzenie gospodarki. Ale co to oznacza dla nas, obywateli? Wyższe podatki, ograniczenia w wydatkach publicznych, a może mniej środków na edukację czy zdrowie. Każda złotówka, którą przeznaczamy na obsługę długu, to złotówka, której brakuje na inne ważne cele. Musimy być świadomi, że nasze decyzje dzisiaj wpływają na przyszłość. Dlatego warto rozmawiać o finansach publicznych, o tym, jak zarządzać naszymi pieniędzmi, by uniknąć spirali zadłużenia. W końcu to my, obywatele, ponosimy konsekwencje tych wyborów.